Yo, siemandero, po prostu nienawidzę, kiedy Blizzard pokazuje przez weekend karty, bo wtedy nie nagrywam i później przychodzi poniedziałek i mam 40 kart do omówienia w ciągu niecałych 2 dni, w związku z czym lecimy. Dzisiaj będą dwa odcinki, jutro będą dwa odcinki, wszystkie karty z minisetu będą omówione przed premierą, a póki co zaczynamy od czaru do Warlocka, który działa tak, że wybieramy sobie stronnika. Po tym jak nasz heroes dostanie obrażenia, to ten stronnik jest zniszczony. Czyli ktoś tam ma, nie wiem, jakiegoś ziomka 8-8, mówimy, że on, używamy Hero Power, no i ten stronnik ginie. Zamiast Hero Power możemy też użyć paru impów, które ranią naszego bohatera, czy jakichś tam czarów, bo takie czary u Warlocka też są. A karta jest taka spoko, nie wiem, czy to będzie, znaczy w podstawowej wersji, no to jest za 4 zabij stronnika, nie? I dobierz kartę i zadaj sobie dwa obrażenia. No bo tak na dobrą sprawę zawsze mamy to Hero Power i zawsze możemy wybrać jakiegoś stronnika, a następnie użyć Hero Power i zabić coś. W związku z czym jest to całkiem spoko. W połączeniu z jakimiś impami nie wydaje to mi się kozackie, bo... Znaczy, dlaczego mi się nie wydaje to kozackie? No trzeba mieć te impy, nie? Ale biorąc pod uwagę, że mamy Hero Power i po prostu zawsze możemy to Hero Power użyć, no to to jest całkiem spoko, nie? Plus jeszcze inne opcje ewentualnie też się w grze mogą pojawić. Tylko pojawia się pytanie, czy taki removal za 4 dobierz kartę byłby grany? No w sumie nie jest to zła karta, w związku z czym wydaje mi się, że jest to potencjalnie coś, co można grać. Tutaj jeszcze trzeba się zastanowić, w jakim rodzaju deków. Bardziej bym się tu skłaniał chyba do jakiejś kontroli, prawda? No nie, raczej nie w agro deku. W związku z czym karta ogólnie jest spoko, czy ona będzie grywalna? Nie jestem w 100% przekonany o tym, natomiast ocena 4 na 5 jak najbardziej się należy. Kolejną kartą jest Imposter. Za 2 many 1 na 1 demon, na Battle Cry'u wybieramy przyjaznego impa i zmieniamy się w kopię tego impa. To jest oczywiście kolejna karta do imp decku, która jest całkiem dobra, tak mi się wydaje, bo mamy tą lokację, która bufuje jakiegoś impa, więc możemy sobie takiego impa zbufować do tam, nie wiem, 7 na 8, zagrać tego i mamy dwa impy 7 na 8. W związku z czym całkiem spoko rzecz. Bez tej lokacji mamy impa 3-2, mamy impa 3-3, mamy impa 2-5. No mamy jeszcze jakieś inne impy, mamy też buffy do tych demonów czy do impów, w związku z czym jak najbardziej ma to jakiś sens. Aczkolwiek z drugiej strony jest to karta, którą możemy zagrać na stół w momencie, kiedy mamy coś na tym stole konkretnego, co troszkę zmniejsza jej grywalność, więc dam tej karcie ocenę 3,5, czy tam 3 z plusem na 5. I jeżeli chodzi o to, czy ona będzie grana, będzie testowana, a czy będzie grana, to to się zobaczy, tak mi się wydaje. Lećmy dalej. Kolejną rzeczą jest sekret do Rogala i on jest całkiem ciekawy. Za 2 many mamy sekret, który działa tak, że kiedy zaczyna się nasza tura, odkrywamy i kastujemy sekret z innej klasy. Moim zdaniem to nie jest głupie, wbrew pozorom, bo najpierw gramy ten sekret, przeciwnik już ma jakąś tam lampkę ostrzegawczą i musi jakoś pod ten sekret zagrać. Ten sekret co prawda nic nie zrobi, bo on się nie striggeruje w turze przeciwnika, ale w kolejnej turze przeciwnik znowu jest w takiej sytuacji, że musi pod jakiś sekret grać i musi rozkminiać, co to jest, tak żeby sobie krzywdy nie zrobić. W związku z czym Nie jest to rzecz, która nam coś daje, bo no, efekt dla nas jest dosyć mocno ograniczony, ale jest to rzecz, która bardzo przeszkadza przeciwnikowi, no bardzo, no, przeszkadza mu przez dwie tury. To po prostu utrudnia mu grę, a jak przeciwnik ma trudniejszą grę, no to my automatycznie mamy łatwiejszą. Więc jeżeli byłby taki sekret Rogue, który gra te 4 sekrety, które są aktualnie do Rogue'a, to wydaje mi się, że ten sekret jest całkiem, całkiem spoko naprawdę. Więc co ja mogę, jak mogę go ocenić? Nie wiem. Jeżeli chodzi o bycie ciekawą opcją i przeszkadzajką, 4 na 5. Jeżeli chodzi o kartę samą w sobie, nie wiem czy... Znaczy, jakbym powiedział w sumie 3 na 5, to bym trochę wykluczył to, co powiedziałem. Więc ogólnie chyba też 4 na 5. No całkiem, całkiem spoko opcja, nie? Bo ta możliwość przeszkadzania przeciwnikowi przez dwie tury wydaje się być dosyć potężna. Lećmy dalej. Dalej mamy Czardo Warlocka, który działa tak, że odkrywamy przyjaznego miniona, żeby go wskrzesić. Następnie dajemy mu rush, czyli możemy tym minionem zaatakować. No i ten stronnik umiera na koniec tury. Jest to karta, która się przydaje w momencie, kiedy mamy jakichś stronników, którzy mają albo agonię, albo efekt jak zaatakują, albo efekt jak umrą. Bo wskrzeszenie jakiejś tam jednostki za 5 many, które jest po prostu 5-5, no to nie jest niczym wielkim. No okej, wskrzesimy taką jednostkę, zabijemy coś, ona umrze i to tyle, nie? Ale to nie jest raczej karta do... Znaczy, gdyby to tak miało działać, to byśmy tego nie grali, no bo to nic wielkiego nie daje, nie? 5 damage'u zatrzymany to nie jest w dzisiejszych czasach coś super dużego. Ale biorąc pod uwagę, że my tutaj mamy możliwość wskrzeszenia dowolnego stronnika, to możemy wskrzesić takiego, który ma jakąś agonię i ta agonia się po prostu striggeruje albo jakieś tam inne umiejętności, o których mówiłem. W związku z czym wydaje mi się, że karta sama w sobie jest takie 3 na 5, ale w poszczególnych dekach może być o wiele lepsza, bo będzie dawać dodatkowy efekt właśnie tej agonii czy jakichś innych efektów. Więc tak 3 na 5, natomiast z gwiazdeczką, że czasem 4 na 5, znaczy w niektórych dekach. No trochę to nie ma sensu, no bo wiadomo, że w tych dekach, gdzie jest 3 na 5, to się po prostu tego nie będzie grało, prawdopodobnie będzie się grało karty 4 na 5, natomiast w niektórych dekach będzie to trochę lepsze, no to się w sumie łączy samo w sobie, więc może po prostu 4 na 5 z zaznaczeniem, że nie w każdym deku. O, niech będzie tak. No ale karta całkiem spoko, taka kombogenna. Niestety jak widzę taką kartę, to mam wrażenie, że za chwilę stworzy się jakiś combo deck, który będzie bardzo irytujący. A oby tak nie było, aczkolwiek zobaczymy. Dalej mamy za 6 many gościa 4 na 4, który kosztuje 1 mniej za każdą kartę, którą zagraliśmy w tej turze. Mówiąc krótko, kolejna karta do Miracle Rogue'a, która dodatkowo jeszcze ma taką właściwość, że niekoniecznie musimy tam zagrać 6 kart, żeby on wyszedł za 0, bo możemy zagrać 3 karty, żeby on wyszedł za 3 przykładowo, a tymi kartami może być prep, coś tam za 0 i coś tam za 1 i możemy go spokojnie zagrać w czwartej turze. Czy może być jeszcze do tego coin i też możemy go jakoś super szybko zagrać. Ogólnie rzecz biorąc, karta bardzo grywalna w każdym rogalu, który polega na zagrywaniu dużej ilości kart, a szczególnie w Miracle Rogue'u, który się w sumie na tym opiera. Jest to kolejna karta, która ten deck bufuje, w związku z czym no mega fajna rzecz. Ogólnie rzecz biorąc, Rogue od dawna polega Większość Rogue'ów od dawna polega na zagrywaniu dużej ilości kart, więc myślę, że ten gościu też będzie grany i to w Miracle Rogue'u, i nie tylko, w innych dekach Rogue'a też. Ocena? No myślę, że 4 na 5, no bo 5 na 5 to chyba trochę jednak byłaby przesada, ale 4 na 5 jak najbardziej zasłużone. Kolejną rzeczą jest Nathanos! Nathanos dołącza do Hearthstone'a, fuck, dobra, whatever. <laughs> Nie będę ukrywał, żebym tą postać jakoś bardzo lubił. Za 6 many 5 na 4 ziomek, który na Battlecry'u odkrywa przyjaznego miniona z Deathrattlem, czyli z Agonią, który umarł w tej grze i triggeruje oraz dostaje jego agonię. Czyli przykładowo mamy tam, nie wiem, agonię, zadaj 5 damage'a przeciwnikowi. Jak jego zagrywamy, odkrywamy sobie tego kolesia, on zadaje, znaczy triggerujemy tą agonię, zadajemy 5 damage'u i on też tą agonię dostaje, ta karta sama w sobie. No czyli karta stricte do tak naprawdę Deathrattle Huntera. Do Deathrattle Huntera wydaje mi się, że jest to opcja 5 na 5, bo możemy i striggerować, i jeszcze ją raz striggerować na nim. W związku z czym jest to coś fajnego. Oczywiście nie do takiego combo Deathrattle Huntera, który polega na tym, żeby się skombić i wysypać na stół 50 jednostek, tylko do takiego Deathrattle Huntera, który po prostu walczy tymi agoniami, nie? No to wtedy jest 5 na 5, no bo mamy możliwość striggerowania i mamy możliwość striggerowania ponownie. Do Huntera, który ma po prostu jakieś agonie, no myślę, że też jest całkiem spoko, 4 na 5 można mu dać, pod warunkiem, że tych agonii jest w miarę sensowna ilość, oczywiście, no bo jak mamy 3 agonie w deku, to raczej go grać nie będziemy. Ale karta taka, no bardzo specyficzna do specyficznego rodzaju deku, nie do każdego Huntera się ona nadaje, ale ogólnie nie jest spoko i wydaje się być jak najbardziej grywalna, raczej na 100% jako legenda ta karta pojawi się w jakichś dekach. Kolejną kartą jest za... Boże, kolejną kartą jest Demon do Demon Huntera. Za 4 many mamy gościa 2 na 6, w sumie babkę, chyba, no babkę załóżmy, która na Battlecry'u sprawia, że oponent, znaczy, że nasz przeciwnik może zagrać tylko karty z lewej albo z prawej strony, te najbardziej wysunięte, w sensie skrajne karty. Karta moim zdaniem bardzo dobra, bo blokuje przeciwnikowi tak naprawdę bardzo często tam, nie wiem, 5, 6, 7, 8 kart w ręce, no bo jeżeli przeciwnik ma tych kart, nie wiem, dajmy na to 9 i może zagrać tylko tą albo tą, no to reszta jest zablokowanych. I okej, może zagrać tą i odblokować kolejną, wiadomo, natomiast musi <laughs> mieć specyficzny układ kart na ręce, żeby to faktycznie tak wyglądało. Jeżeli na ręce z lewej i z prawej nie ma niczego do zagrania, to tak naprawdę możemy przeciwnikowi za 4 many zablokować turę. I moim zdaniem ta karta jest przegenialna. Uważam, że ona spokojnie zasługuje na ocenę 5 na 5, bo to jest karta, którą teoretycznie można grać w każdym Demon Hunterze, może poza agro, bo w agro trochę nie o to chodzi, natomiast w każdym innym Demon Hunterze można ją grać i ta karta w części sytuacji będzie blokowała całą turę oponentowi. Oczywiście jest to pewne niedopowiedzenie, no bo przeciwnik pewnie ma jakąś kartę tutaj czy tutaj, którą może zagrać, ale w niektórych przypadkach to będzie spoko zagranie, ale w innych przypadkach to będzie zagranie totalnie z czapy, które nie miałoby prawa bytu, gdyby nie to, że nie może zagrać innych kart. W związku z czym moim zdaniem jest to karta naprawdę bardzo dobra i ocena 5 na 5 jej się należy. A jeżeli chodzi o pozostałe karty, to zapraszam do kolejnych odcinków już dzisiaj i jutro. Jo!